Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie na Akademii Integracji firmy A B. Kilka tygodni temu spotkaliśmy się wspólnie na gali firmy H P, gdzie dawaliśmy nagrody dla najlepszych partnerów, najlepszych dystrybutorów i wówczas najlepszym dystrybutorem firmy H P za miniony rok została firma A B. Tym bardziej dzisiaj mi bardzo miło jest uczestniczyć w wydarzeniu firmy A B, wyjątkowym wydarzeniu, bo obchodzimy dzisiaj dwudziestolecie Akademii Integracji. Rolą dystrybutora produktów, vendora jest przede wszystkim edukacja kanału partnerskiego, tak? Jest to jeden z głównych elementów, które dystrybutor, a, musi wykonywać. I A B jest tutaj wzorowym przykładem, wzorowym dystrybutorem, który od wielu, wielu lat, a, pełni to zadanie, edukuje kanał partnerski w Polsce, edukuje naszych partnerów. Akademia Integracji to wyjątkowe wydarzenie, a gdzie w jednym miejscu partnerzy mogą spotkać właściwie wszystkich vendorów, a vendorzy mogą spotkać właściwie wszystkich partnerów. To jest miejsce, w którym odbywają się niezliczone dyskusje, rozmowy, również świetna okazja dla vendorów takich jak H P, aby pokazać nasze najnowsze produkty. Na naszym stoisku H P prezentowaliśmy całe nasze portfolio, komputery, drukarki, również rozwiązania Poly. Chciałem tutaj nadmienić, że od kilku kwartałów firma A B jest oficjalnym dystrybutorem produktów marki Poly. Oprócz naszych standardowych produktów prezentowaliśmy również nasze nowe portfolio notebookowe, e, oparte na procesorach wspierających rozwiązania A I, czyli sztucznej inteligencji. Z tego miejsca chciałem bardzo serdecznie podziękować mojemu zespołowi za wysiłek i pracę, którą wkładają we współpracy z firmą A B i przede wszystkim firmie A B i zespołowi firmy A B za współpracę z firmą H P, za oddanie, dedykację, za te wiele ostatnich lat, które razem spędziliśmy. Jestem przekonany, że nasza współpraca się będzie dalej rozwijała. Bardzo mnie cieszy to, że mogę w tym roku zobaczyć wiele nowych twarzy, wielu nowych partnerów, a partnerzy, którzy jeszcze nie współpracują z firmą H P, serdecznie zapraszam do współpracy. Partnerzy, którzy jeszcze nie współpracują z A B, również zapraszam do współpracy, po to, żebyśmy wspólnie razem mogli odkrywać nowe możliwości biznesowe i spotkać się razem na kolejnej edycji Akademii Integracji za rok. Dziękuję bardzo.